Atmosfera sobotniego spotkania była wyjątkowa. Do hali AWF-u przy Stadionie Olimpijskim wybrali się nawet ci, którzy dawno na meczach Szczypiorniaka we Wrocławiu nie bywali. Kibice chcieli być świadkami wyjątkowego wydarzenia. Ryzyko zawodu czy rozczarowania było małe, stąd fani licznie wspierali Śląska. Piłkarze z Wrocławia, choć grali mocno osłabionym składem z kilkoma kontuzjowanymi lekko szczypiornistami na parkiecie, nie zawiedli. Od początku narzucili młodym chłopcom z Łodzi bardzo wysokie tempo. Zawiesili też niezwykle wysoko poprzeczkę w defensywie. Anilana nie mogła sobie z tym poradzić. Mimo ciągle rosnącego prowadzenia gospodarzom było wciąż mało i mało. Postawa godna największych mistrzów. W 11 minucie Śląsk prowadził aż 10-0. Goście chwilę później stanęli przed szansą zdobycia pierwszej bramki. Nic z tego. Kapitalnie bowiem w bramce spisał się Marcin Schodowski. Anilana inauguracyjnego gola rzuciła dopiero w 14 minucie. Przed przerwą szczypiorniści z Łodzi nieco podreperowali bilans bramkowy. Śląsk prowadził jednak aż 21-8. W drugiej połowie wrocławianie kilka razy znów pokazali klasę. Po niektórych akcjach ręce same składały się do oklasków. Najwięcej bramek dla Śląska 10 rzucił Bartłomiej Koprowski, zespół Aleksandra Malinowskiego. Sukces zapewnił sobie na 4 kolejki przed zakończeniem rozgrywek zaplecza Ekstraklasy. Od początku sezonu Śląsk był najlepszą drużyną pierwszej ligi, imponował skutecznością, pokazywał się z kapitalnej strony zarówno w obronie, jak i ataku. Po 22 kolejkach ma na koncie 21 zwycięstw i ledwie jeden remis. Nie znalazł pogromcy. Wrocławianie wracają do Superligi po 4 latach. W odbudowę klubu zaangażowali się Jacek Olejnik i Daniel Grobelny. Dzięki współpracy z miastem udało się reaktywować drużynę 15-krotnych mistrzów Polski. Wśród uczestników było wielu takich, którzy na wspólnym treningu zjawili się po raz pierwszy. W inauguracyjnych zajęciach uczestniczyło około 100 osób. Pewnie przyszłoby więcej, gdyby nie aura, która wszystkim mocno podczas ostatniego dnia weekendu dała się we znaki. To już szósta edycja programu biegowego, który ma przygotować do startu w 32. Wrocław Maratonie i drugim nocnym półmaratonie. Biegający przyznają, że poranne treningi to wyzwanie, ale warto je podjąć, bo satysfakcja z ukończenia biegów jest wyjątkowa. Na zajęciach zjawiło się szczególnie dużo pań. Przedział wiekowy był spory, byli bardzo młodzi biegacze, a także ci, którzy pierwszą wiosnę życia mają już dawno za sobą. Trenerzy przedstawili najpierw siebie, później można było poznać plan treningów i przygotowań. Dokładnie została opisana cała akcja. Do końca miesiąca maratończycy będą się spotykać raz w tygodniu, w niedzielę o 9:00 na pergoli Stadionu Olimpijskiego. Od kwietnia dawka zajęć wzrośnie o 100%. Biegacze będą się też spotykać we wtorki o 18:00. Trenerzy informują, że na zajęcia trzeba sobie rezerwować 180 minut w niedzielę i 150 minut We wtorek. Do zajęć wciąż się można oczywiście zgłaszać. Wszystkie szczegóły są znane na stronie internetowej. Warto poświęcić chwilę uwagi portalowi caływrocławbiega.pl. To jedna z bardzo ciekawych i nowatorskich propozycji Młodzieżowego Centrum Sportu z Wrocławia. Każdy z biegaczy znajdzie tam coś dla siebie. Czy to początkujący, czy to już zaawansowani. Platforma ma być dużym wsparciem dla miłośników najprostszej formy ruchu. Kamp trwał 2 dni. Aura niestety nie dopisała, ale pewnie i w takich warunkach atmosferycznych i jednym i drugim przyjdzie jeszcze w tym sezonie i grać, i trenować. Były to więc udane godziny. W 2 dni odbyły się 3 treningi zakończone kontrolną grą sparingową, którą wyraźnie wygrali gospodarze. Po raz pierwszy w historii na zgrupowanie do Wrocławia przyjechała drużyna futbolu amerykańskiego z Niemiec. Ingolstadt Dukes to drużyna trzeciej ligi niemieckiej, która jednak dzięki pozyskaniu wielu sponsorów na zbliżające się rozgrywki zakontraktowała aż 14 obcokrajowców, co czyni ją pewnym kandydatem do wygrania swojej ligi. W kolejnych latach może więc śmiało powalczyć w wyższych klasach, być może też w niemieckiej ekstraklasie. Oba zespoły są na finiszu przygotowań do sezonu. Kibice ze stolicy Dolnego Śląska chcieli się przede wszystkim przekonać, na jakim etapie są obecnie ich pupile. Nowa drużyna, świetne nazwiska, nowe oczekiwania. Dla Panthers był to ostatni sprawdzian przed zbliżającym się sezonem Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego. Po zgrupowaniu w Dzierżoniowie oraz sparingu w Słubicach przeciwko Cougars Szczecin przyszła pora na największy dwudniowy test, w którym Pantery udowodniły swoje mistrzowskie aspiracje. Pantery usłyszały i od fanów, i gości z Niemiec sporo pochwał. Niemiecka drużyna była m.in. pod wrażeniem poziomu organizacyjnego oraz sportowego klubu. Punktem kulminacyjnym zgrupowania była niedzielna gra treningowa, która mimo deszczowych warunków zgromadziła też wielu kibiców. W trakcie gry wrocławianie zdobyli zdecydowaną przewagę, przykładając piłkę aż pięciokrotnie. Przeciwnicy punktowali tylko 2 razy. Gra przeciwko Ingolstadt Dukes była ostatnim sprawdzianem przed pierwszym meczem sezonu, który Pantery rozegrają 6 kwietnia w Trójmieście. Zmierzą się ze swoim głównym konkurentem do mistrzostwa Seahawks Gdynia. Rozpoczynamy od dyscypliny, która zawsze cieszyła się i pewnie zawsze będzie się cieszyć wielkim zainteresowaniem, czyli siatkówki. Zaglądamy do drugoligowców. Na tym szczeblu męskiej rywalizacji są dwie grupy. W tej pierwszej stawce przewodzi Łącznościowiec, w drugiej LTS Wrocław i Chwezdokupa. Najwięcej emocji podczas pierwszego weekendu zmagań dostarczyły 3 spotkania. Kabanos przegrał ZSP Kretes 1-2, LZS Śrędzianin uległ przyjezdnym 1-2, a Adrenalina Sobótka przegrała z Nankatsu też 1-2. Parkiet siatkarski zamieniamy na arenę piłkarską. Sporo dzieje się w rywalizacji piłkarzy na hali, ale to, co najważniejsze, dopiero przed nami. W najbliższą niedzielę poznamy najlepszy zespół batalii. Na razie znamy 8 uczestników ćwierćfinałów, którzy w sobotę powalczą o wielki finał. O te miejsca rywalizowało kilkadziesiąt drużyn podzielonych na 8 grup. Tylko najlepsi otrzymywali przepustkę do ćwierćfinału. Należą do nich Szpilmacherzy, Epi, Nokia NSN, Modeco Football Team, Alpine Stars, Słoneczne Krzyki, Hemmersbach i Playmo. Jak to zwykle bywa, każda z drużyn ma swojego najlepszego strzelca i najlepszego asystującego, czyli gwiazdę. My dziś wyróżniamy liderów klasyfikacji kanadyjskiej. Co ciekawe, to zawodnicy jednego zespołu po 8 punktów zgromadzili na swoich kontach Jakub Rejmer i Kamil Żbik z Alpine Stars. Na koniec odwiedzamy miłośników wspinaczki sportowej. Ta jakże efektowna konkurencja ma za sobą już dwie z trzech eliminacji dających składową na OMW 2014. Pierwsza odbyła się we wspinaczce na czas, druga we wspinaczce w prowadzeniu. U juniorek za ostatnie zmagania 100 punktów do generalki dopisała Wiktoria Skonieczna, u juniorów Adam Kowal. Rywalizują nie tylko młodzi, też m.in. mastersi. W tym gronie mamy dwóch liderów, Grzegorza Mielczarka i Przemysława Wróbla. Największym zainteresowaniem cieszą się kategorie kobiety i mężczyźni. Łącznie startuje w nich prawie 100 śmiałków. Płci pięknej przewodzi Anna Grabińska, panom i Andrzej Kowal. Co nas czeka w kwietniu w ramach OMW? Polecamy na przykład bowling.
Zaczynamy od powrotu bowlingu. Gramy w bardzo ciekawym miejscu, w galerii Sky Tower. Rywalizacja toczy się w trzech kategoriach. Walczą kobiety, mężczyźni, dwójki open. Gorąco zapraszam, to jest dyscyplina, która po latach do nas wraca, a która dziś robi zawrotną karierę.
Jest też coś dla fanów koszykówki.
Rozpoczynamy zapisy do zawodów w koszykówce i proszę się spieszyć, dlatego że troszeczkę w tym roku zmieniliśmy zasady. System rozgrywek jest taki, że walczymy w dwóch ligach i zapraszamy 26 drużyn. Te zapisy trwają do 7 kwietnia. Radzę się spieszyć z tego względu, że już mamy na liście 12 drużyn i wiem, że zainteresowanie koszykówką jest u nas ogromne.
Szczegóły dotyczące rywalizacji można znaleźć na stronie internetowej mistrzostw, a kolejne spotkanie z otwartymi mistrzostwami Wrocławia w Sportgame już 9 kwietnia. Zapraszamy.
Tydzień rozpoczął się od pojedynku strzeleckiego. Ci, którzy oglądali spotkanie Fidasza z Wielką Wyspą, na pewno nie żałowali. Łącznie obejrzeli aż 8 bramek. Wygrała Wielka Wyspa 5-3, a ozdobą rywalizacji był pojedynek snajperski. Łukasz Majchrowicz pokonał w nim Marcina Michalkiewicza 5-3. Tak, to nie pomyłka. Obaj dżentelmeni zdobyli dla swoich drużyn wszystkie bramki. Kolejne poniedziałkowe spotkania obfitowały w dużą liczbę bramek. DBG ITR przegrał z Orłem Sępolno 1-4, Hardballs United przegrał ze Złodziejówką 2-4, AC Pajace wygrały z KMP Wrocław 4-1, a Wyższa Szkoła Bankowa rozbiła Breslauer SC 4-0. Wtorek już przy nieco bardziej sprzyjającej aurze rozpoczął się od bardzo ciekawego starcia Millennium Aftes kontra Gol Gol Power Rangers. Wydawało się, że spotkanie skończy się remisem w 33 minucie. Było 3-3. Na finiszu jednak dobrze w obronie i ataku zagrali gracze Gol Gol i strzelili gol i jeszcze jeden gol, wygrywając ostatecznie 5-3. Jedno trafienie zadecydowało o 3 punktach w kolejnym starciu. Mercaderia przegrała z AC Polanka 0-1. Do sporej niespodzianki doszło w rywalizacji faworyta całych zmagań, czyli Śródmieścia z Krajowym Rejestrem Długów BIG SA. Tym razem faworyt zakończył starcie z opuszczonymi głowami, przegrał 1-4. Na koniec dnia podział punktów Men in Black zremisowali z klubem miłośników piwa Wrocław 2-2. Niepowodzenie z wtorku mistrzowie odbili sobie w środę. Śródmieście rozbiło Lex Pistols aż 7-0. Taki sam wynik padł w batalii Platinum Sport Center z C. Wygrali ci pierwsi. Do jednej bramki toczyła się też rywalizacja Szpilmacherów z Volvo Polska. Szpilmacherzy zwyciężyli 9-0. Najwięcej emocji w środowy wieczór dostarczył pojedynek FC Oranje z Alpina Floor Team. Pomarańczowi wygrali jednym trafieniem 5-4. Na koniec dnia Men in Black zwyciężają Kumiana Opony 6-1. Dziś trzy mecze. O 17:50 Śląsk Netcom zagra z rzetelną firmą, o 18:40 Wyższa Szkoła Bankowa z PKS-em Augustyn, a 50 minut później rozpocznie się spotkanie Partizana Wrocław z Breslauer SC. Śląsk stawia przed swoimi koszykarzami jasny cel – awansować do play-off siódmego miejsca. Zdają sobie z tego sprawę i zawodnicy, i sztab trenerski. Wrocławianie z trzymeczowego tournée chcą przywieźć komplet 6 punktów. 1/3 zadania wykonali, teraz czas na Polpharmę.
Cel jest cały czas ten sam, więc jest to oczywiste, że jedziemy tam po to, żeby to spotkanie rozstrzygnąć na swoją korzyść. Nie możemy gubić punktów w tej rywalizacji, jeżeli chcemy być na tym siódmym miejscu, jeżeli chcemy grać w playoffach.
Śląsk od zmiany na stanowisku trenerskim prezentuje się bardzo dobrze, mimo w teorii osłabień kadrowych. Zespół jednak jest zespołem w dosłownym tego znaczeniu. O to nam chodzi, mówi skrzydłowy wrocławian Michał Gabiński.
Tak chcielibyśmy być postrzegani, Śląsk Wrocław jako drużyna, jako monolit i jeżeli udałoby nam się grać właśnie zespołowo w ataku, bo w ataku nie mamy problemu i w obronie, to wtedy na pewno wynik będzie korzystny. No, interesują nas tylko zwycięstwa.
Trener jasno określa, że nie ma w jego drużynie ważnych i ważniejszych. Takie podejście buduje świetną atmosferę.
Wszyscy zawodnicy są ważni w drużynie, czy to nie każdy może w każdym meczu funkcjonuje w jakiś sposób szczególny, ale wszyscy są ważni, bo ważny jest trening, bo ważna jest cała drużyna, bo ważne jest to, żeby każdy zawodnik, tak jak pan powiedział, wszedł i coś wniósł. Na pewno siłą tego zespołu powinna być zespołowość, rotacja w tym zespole.
Mecz w Starogardzie z Polpharmą w sobotę, spotkanie w Gdyni z Asseco w poniedziałek.